Witamy Państwa w naszym Neurostudiu. <laughs> W drugim odcinku Neurosztuki. Jak zwykle będą opowiadać Wam o ciekawostki o sztuce Lola Konieczny oraz Alicja Gałek. Zapraszamy! <laughs> Znam, że raz możemy być profesjonalne.
Well, tak, jesteśmy.
Tak, tak. Neurosztuka. Ogólnie to już ma całą nazwę swoją. Faktycznie będziemy to robić, że co miesiąc damy Wam jakieś nasze ciekawostki, żarciki.
Chyba że na przykład za miesiąc skończą nam się ciekawostki i żarciki na temat sztuki, to musicie poczekać, aż się doedukujemy, ale
No, myślę, myślę, że raz na miesiąc to akurat tak można. I przy okazji może wy się akurat ciekawego czegoś dowiecie. Mm, Lolu, czy chcesz zacząć z pierwszą propozycją?
dobrze. <laughs>
<laughs> I automatycznie ścisza głos, jako że zaraz będzie mówić.
No bo ja muszę zbudować napięcie, tak cicho, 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 a potem nagle już, wiesz, na końcu.
Tak, ku uciesze montażystki.
Mm. <laughs> Pierwszym obiektem sztuki naszej jest architektura modernistyczna.
Uuu. Uuu.
Postmodernistyczna. Modernistyczna. Frank Lloyd Wright. Znacie bądź nie znacie. W każdym razie on był takim amerykańskim architektem, połowa dwudziestego wieku. Architektura taka trochę organiczna, taka um, przede wszystkim um, nawiązująca do krajobrazu, w którym się znajduje. I
Mm, czy masz jakieś zdjęcia? Bo ja znam nazwisko, tylko mm, wiesz, że zazwyczaj ciężko jest sobie <laughs> ojeju <laughs> y, sobie skojarzyć.
jasne, rybeńko.
A, dobra, ja już, już wiem, o czym mówimy. Już wiem, o czym mówimy.
Ogólnie nie wiem, na ile to będzie ciekawostka, ale case jest taki, że on wybudował sobie chałupkę. Znaczy nie sobie, ale komuś. Wybudował chałupkę, która nazywa się Dom nad Wodospadem. I ogólnie historia tego domu jest dosyć ciekawa, bo polega na tym, że przyjechali sobie, sobie tam ci ludzie, którzy chcieli mieć dom i mi taki, ale fajne kamienie. I wszyscy im mówili, no trzeba je usunąć, żebyście tam mogli zbudować chatkę. A przyszedł Frank, Frank Lloyd Wright. On ma takie nazwisko, że plącze język, bo to masz fl, fl, l, l.
No, w sensie w ogóle brzmi, jakby rodzice nazywali go z generatora, a nie, że w sensie faktycznie przy...
Mi się kojarzy tylko z tym dźwiękiem z TikToka Lloyd.
<laughs> To prawda, to prawda.
Zwłaszcza, że to się pisze przez L L. No ale w każdym razie on stwierdził, nie trzeba wyburzać kamieni, tylko można zrobić tak, że zbudujemy dom i one będą przenikać do środka, więc na przykład w salonie mają taką wykurwistą skałę. Nie możemy przeklinać, to jeszcze raz, że mają...
Nie no, możemy przeklinać, trochę można.
<laughs> Trochę mniej nam zapłacą.
Znaczy, możemy... Właśnie możemy zrobić eks- eksperyment, że nie przeklinamy następny cały odcinek i zobaczymy.
<laughs> Okej, okej.
No to wykurwista.
<laughs> Okay. Wykurwista skała w salonie. Fajne.
I tam w ogóle chyba był case taki, no bo jak się dom zbuduje, to on jeszcze tam przez parę lat, miesięcy, nie wiem ile dokładnie, jak ktoś studiuje architekturę, może mnie tutaj sprostować, pracują te wszystkie y, konstrukcje.
Mhm.
No i nie wiem, na ile to tam działa wszystko dobrze, ale chyba tak, bo chałupka stoi do dzisiaj. Mm.
W ogóle mam do ciebie pytanie, jak już rozmawiamy o tej skale. Jak najlepiej jakby... Jak można najlepiej wykorzystać tą skalę według ciebie? Jak masz ją już w mieszkaniu?
Właśnie zależy, czy ona jest płaska na górze, czy nie. Jeśli jest płaska, ja bym na niej postawiła jakąś coś.
Bo ja to bardziej widzę jak po prostu taka skała, która, wiesz, jest, masz ścianę i ona jest taka bardziej, bardzo nierówna w fakturze i, i taka dość okrągła, przestrzenna.
Mhm.
Ja totalnie bym zrobiła, że każda osoba, która przychodzi do mnie do domu, dostaje jakieś farbki i po prostu może zrobić sobie jak na jaskiniowe malowidła naścienne, że każdy się, wiesz, albo że łapę każdy swoją przybija, to by było mega fajne.
Fajne. Wiesz co, zależy też jaka to by była skała, bo chciałabym, żeby to było możliwe do
No właśnie mamy koleżankę na nagraniu.
możliwe do usunięcia, więc jeśli to by była skała, która jakoś nie chłonie bardzo głęboko farby i można to potem zeszlifować jakoś czy coś, no to fajne.
Mhm. Okej. No w sensie...
Bo nigdy nie wiesz, co wiesz, będziesz chciała potem sprzedać ten dom i, i co?
Ja nie myślę o takich rzeczach.
Okej, okej.
<laughs> Ja jakby for fun zrobię wszystko.
<laughs> Ja po prostu marzę o tym, żeby zmieniać swoje otoczenie cały czas, więc...
Rozum, rozumiem. Ja marzę o jednej grocie, z której już nie wyjdę nigdy. <laughs> Więc yy, tylko zastanawiam się, czy to już nie jest jakieś cultural appropriation, <laughs> jeśli zrobię coś takiego na skalę.
Mm, czy ja wiem? Nie było tak, że w Polsce też znaleźli jakąś taką jaskinię z malowidłami?
No pewnie tak. No dobra, myślę, że...
Że był jakiś chłopiec, nie pamiętam, on się chyba nazywał Marek. To, to jest, tak.
Naprawdę? To był Marek? Ojoj.
Znaczy to może być zupełny bullshit, mi się to mogło przyśnić, ale wydaje mi się, że były. <laughs> Ja nigdy nie wiem, czy coś mi się śniło, czy było faktycznym wspomnieniem do tego stopnia, że opowiadałam mojej koleżance na przykład mój sen i ona mówi, ale Lola, to nie był twój sen, ja tam byłam, to była prawdziwa sytuacja.
Tak, wiemy. <laughs> O Boże, o Boże.
<laughs> Fajny sen, no. Taki szczegółowy, realistyczny.
Fajnie.
No ale w każdym razie Marek wpadł sobie do jaskini z kolegą i tam chyba złamał nogę czy coś i szli po pomoc i tam właśnie znaleźli takie malowidła.
Bardzo mnie irytuje nasza koleżanka.
Też, ale już ją próbowałam wcześniej się jej pozbyć. Niestety.
<clears throat> Niunia, no proszę cię, usiądź sobie gdzieś, posłuchaj. Może też się doedukujesz, a nie tak latasz jak pojebana w tą i z powrotem. I co, inter- i, i poziom inteligencji to masz po prostu y, poziomu temperatury pokojowej.
A jest obniżona, bo burza była.
<laughs> No dokładnie.
I to jest w sumie tyle, że fajne, że kamień przechodzi, bo to jest rzadkie, rzadki zabieg w architekturze.
No to prawda. Znaczy w architekturze ogólnie raczej chyba się stawia na to, żeby ściany były równe, proste.
To jest, stawia się na to, żeby były stabilne przede wszystkim i nie wiem, nie miały dziur, przez które na przykład przechodzi drzewo albo kamień.
Chyba że jesteś secesją. Tak, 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 tak. <laughs> Było, byłoby to całkiem korzystne, myślę.
No, chyba że budujesz w Simsach, to te gałęzie zawsze wchodzą do środka.
<laughs> Dobra.
Dobrze, to może ja zacznę od czegoś takiego bardzo klasycznego. Myślę, że wszyscy kojarzymy taką ideę jak pomnik konny.
Tak.
Tak. I dokładnie.
Marek Aureliusz na koniu. <laughs>
I ja chciałam powiedzieć, że jakby, bo tutaj zawsze się mówi o tym, że ten pomnik konny, po pierwsze to jest w ogóle hit, że on został, bo to jest jedyny taki w sumie ze starożytności, bo resztę przetapiano, niszczono ze względu na to, że to było związane z pogaństwem.
Tak. Z końmi. Z końmi po prostu po premierze filmu Barbie stwierdzili, no nie może, nie może zostać, tak?
<laughs> Z końmi, tak.
Patriarchat y, nie jest teraz naszym y, top P R-owym y, tutaj zabiegiem. Potrzebujemy bardziej pójść w feminizm.
Tak.
Przetopmy z y, mężczyzny na koniu na kobietę z mieczem.
Tak, dokładnie tak było.
I dlatego jeśli zobaczycie gdzieś pomnik Joanny d'Arc, to prawdopodobnie jest to stary przetopiony pomnik konny.
Yy, I żadnej więc, ale nie, ja chcę powiedzieć teraz faktyczną rzecz, bo to, że yy, ten pomnik Marka Aureliusza został, czy wiesz dlaczego został?
<laughs> Oni wyjdą tutaj bez żadnej wiedzy. E, nie pamiętam.
Bo oni się po prostu pomylili, oni jakby źle ikonograficznie ocenili, myśleli, że to jest Konstantyn, Konstantyn? Wielki?
Mhm.
No i dlatego...
Edykt mediolański. trzysta trzynasty rok.
I de... <laughs> tak, Mediolański był w trzysta trzynastym. Yy, I tylko dlatego go zostawili, bo myśleli, że to nie ten typ.
Okej, fajne.
I, i, do, i do średniowiecza, nie, do renesansu w sumie byli w tym błędzie i potem jakby okazało się, ej, ale to w sumie nie, nie, nie był ten kolega.
Nie, nie on.
No ale już mieli, ale jako, że to był renesans i oni już bardzo znowu pokochali konie, no to uznali, okej, no to możemy teraz czerpać z tego.
No,
Ja chciałam tylko powiedzieć, że podjebałaś mi puentę mojego żartu, bo chciałam <laughs> powiedzieć, że jakby Mm, mówi się, że to jest odwołanie do potęgi cesarstwa zazwyczaj, kiedy chce, robi się na pomniku konnym, co nie?
mhm.
Ale nie, tak naprawdę to jest po prostu takie najbardziej pompatyczne i wyautowanie się i powiedzenie I'm just Ken. Tego nie da się bardziej zrobić I'm just Ken.
No, są to fakty, są to fakty.
Bo jakby można mówić, że to jest właśnie jakaś tam potęga i tak dalej, ale według mnie oni po prostu są jak, no wyobraź sobie, że jest typ i jest jak, nie chcę po, jakby pomnika tylko siebie, tylko chcę z moim ulubionym koniem. <laughs> No jakby, czy można bardziej?
Ale ja myślę, że to w ogóle jeszcze będzie kolejny upadek z tym przetapianiem. Tak w ogóle mi przyszło na myśl.
Tak.
Oprócz tego, że I'm just Ken, no bo wiadomo, y, feminizm, ale druga fala, która się rodzi, no to są pseudointelektualiści, prawda?
Mhm, mhm.
A wszystkie postaci na czym jeżdżą? Na koniu.
Na koniu, no w sumie na koniu, masz rację.
I to będzie ich strzał w kolano. Czekamy na <laughs> strzał w konia.
W konia. <laughs> Strzał w konia.
To będzie po prostu wielka bitwa feministek i pseudointelektualistów.
Kolanie, ko- konie. Yy, husaria po prostu.
Tak, a wiesz czym się ją uczci? Łukiem triumfalnym.
<laughs> O Boże, ale chciałam jeszcze a propos tego I'm Just Ken, uważam, że najśmieszniejsza rzecz, jaką możemy zrobić jako społeczeństwo, to zrobić pomnik konny Ryana Goslinga.
Powinniśmy.
Ja myślę, że jakby, nie wiem czemu, nie, jeszcze tego nie ma w świecie.
Że ja powiedziałam, że ja sobie wydrukuję plakat na drzwi i powieszę sobie na drzwiach Ryana Goslinga na koniu.
Mhm.
Nie zrobiłam tego, ale...
Ale to w Blenderze możemy zrobić od razu model takiego pomnika konnego.
No, dokładnie. Jeśli ktoś tutaj ma na zbytku duże ilości pieniędzy, zasobów, <laughs> tak, zasobów brązu albo innych materiałów odlewniczych, no to tam wyślijcie nam maila, tam mamy takiego maila do D M-ów, współpraca popłaca i...
<laughs> Brązu na przykład.
<laughs>
<laughs> I wam nie popłaci w ogóle, bo oddacie nam rzeczy.
No, nie, bo zyskają sławę. Tego, który pierwszy zrobił pomnik konny Ryana Goslinga na koniu.
No nie, dobra, masz rację, masz rację, to jest równa wymiana.
No. To nie jest y, jakaś wielka sensacja, ale możecie o tym nie wiedzieć, bo nie wiem, czy kojarzycie, pewnie tak, mm, ruch taki w sztuce prerafaelici.
Ja kojarzę.
<laughs> I oni mieli dosyć śmieszne tendencje, w sensie oni wszyscy malowali swoje żony nawzajem i tak dalej. No i był taki chłopek, który nazywał się Millet i to jest chyba najbardziej znany obraz. Yy, I jest to Ofelia. I ona sobie tam leży i umiera.
Nie no, wszyscy znają ten obraz.
I to, że leży i umiera, to trochę fakty, w sensie yy, <laughs> nie umarła od tego, któraś z nich umarła przez pozowanie do obrazu, tylko chyba, chyba nie ta,
<laughs> Naprawdę? A to nie wiedziałam. Ale z wycieńczenia jakiegoś, czy co?
yy, bo się rozchorowała.
A, okej.
No one tam dużo w wodzie siedziały.
Okej.
No ileś godzin w wannie z wodą. No i właśnie ta Ofelia.
Okej. Ale to jest w ogóle jakiś taki stały motyw, bo na przykład, mm, nie wiem, czy kojarzysz taką aktorkę Gillian Gish? Eee, no zobacz sobie, ona jest jakby nieme kino, ale jest bardzo charakterystyczna. Lilian może powie, powinnam powiedzieć, tak, to jest ona.
Ta?
<clears throat> To, o, to ona w, jakoś miała w jednym filmie, nie pamiętam, zakochany, no nieważne, nieważny tytuł, ale <laughs> chciałabym, żeby to było to, ale no w każdym razie coś o miłości, jakiejś tak, że była udręczona, bo ona często grała takie role i ma taką scenę, w której mm, jest na krze i ona mdleje i, i jakby płynie i ten facet próbuje ją uratować i ma jedną rękę tak wsadzoną do wody i ona faktycznie to zrobiła i siedziała tak długo z tą ręką w tej lodowatej wodzie, że do końca życia miała potem problemy ze stawami.
To nie kojarzę. Zakochany bez pamięci. Uuu. O kurde.
No, w sensie, to jest poświęcenie.
Poświęcenie dla sztuki.
No.
Ale sztuka wymaga poświęceń. No i właśnie y, tutaj modelka Mile też miała taki problem, że się trochę poświęciła. Tylko jej ojciec trochę powiedział, mm, poświęcenie dla sztuki, nie moje klimaty. Ma panie malarzu, dawaj pieniądze, oddaj.
On był jak, córka mi umarła? Stonks.
W sensie, bo ona potem nie umarła. Ona chyba, nie, albo to on. Ktoś umarł, ale to nie podczas tego obrazu. Ale była tam dosyć mocno chora.
Okej. Mhm.
I właśnie powiedział, oddaj honor i zdrowie mojej córki, a jak nie, to chociaż swój skarbiec. I on powiedział, Spoko, mordo, za ten obraz przecież dostanę więcej niż mam. I to w sumie tyle.
To jest coś, co ostatnio mój znajomy jeden mi powiedział i uważam, że to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie istnieją po prostu. Mm, tak szczególnie w ostatnich klimatach. E, zaraz dojdę dlaczego. E, czy ty wiedziałaś, że Beksiński robił kolaże komputerowe?
Nie, wiedziałam, że no jakby malarstwo wiadomo, rzeźby, była nawet wystawa na Wawelu i, i w sumie nie, nie obiło mi się to o uszy jakoś bardzo.
Mhm. No właśnie, ja też nie wiedziałam, że on robi, robił kolaże i one są, jak to Beksiński, bardzo cursed.
Mhm.
I chciałam tutaj zaprezentować kilka z nich, bo look at this.
Ale cool. Wiesz, czym się to kojarzy? Z Salvadorem Dali.
Tak, jak najbardziej. Znaczy w ogóle bardzo mi się podoba, bo to jest końcówka lat dziewięćdziesiątych, kiedy on to robił, więc no to nie były jeszcze takie czasy, że wiesz, te wszystkie programy były jakoś tak zajebiście rozbudowane.
Mhm. No tak, tak, tak.
I bardzo mi się podobają te prace ze względu na to, że to wygląda totalnie coś jak wytworzone A I.
Mhm. To jest prawda.
A A I wtedy nie ist... O, to na przykład. W sensie te twarze rozciągnięte i bardzo mi się to...
To jest Putin, który posiedział za długo na słońcu tu wyżej i po prostu spłynął.
<laughs> To prawda, i spłynął. Główka mu się tak jakoś wy... Czekaj, bo jest jeszcze jeden taki, co mi się bardzo podobał.
No, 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 no.
Więc możecie sobie wpisać po prostu y, kolaże komputerowe Beksiński i polecam sobie popatrzeć na to, bo jest naprawdę impressive.
Cool, ale fajne, bo to jest takie mm, kolaże, ale one mają w sobie bardzo mało z takiego taniego, typowego kolażu. Mm.
Nie no właśnie jest to bardzo jakby i kolorystycznie widzisz, i ta forma jest taka bardzo odrealniona i że to są takie jakby światy równoległe i bardzo mi się podoba twoje nawiązanie do surrealizmu i Daliego, bo no on też robił takie senne światy, to jest bardzo...
Tak, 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 tak. Zwłaszcza jak tam pokazywałaś ten z zegarem i to pierwsze z tą twarzą, to mi się skojarzyło, Dali, Dali zrobił taką kompozycję, że masz pokój i meble i one tworzą twarz.
Mhm.
Kojarzysz to?
Yy, możesz mi pokazać. Także no ja wiem, że wszyscy jesteśmy Beksiński stan, ale teraz jeszcze bardziej.
To?
Aha, aha.
To i to jest wykonanie jakby w muzeum na żywo.
No, dobra, fajne.
To oglądasz, to jest kanapa i tak dalej. To jest w ogóle, bo ja byłam w Muzeum Salvadora Dali, jak miałam, nie wiem, z pięć lat i to jest jedyna rzecz, którą stamtąd pamiętam praktycznie.
Ale fajnie, fajnie, że byłaś, też bym sobie poszła.
No, tylko kawałek jest stąd.
Powinniśmy robić miejsce trzecie, czwarte, czy coś tam.
Tak, tak.
Czwarte. Nie, trzecie.
Piąte.
Naprawdę.
No.
O.
No bo dwa.
Tak, faktycznie! <laughs>
<laughs> Miejsce piąte. O, to jest właśnie... I w ten sposób będę zaczynać mówić głośniej.
To jest ćwiczenie dla ciebie.
<laughs> Miejsce piąte. I jest to fontanna Duchampa, czyli tak naprawdę pisuar. No i ogólnie to jest przykład sztuki takiej y, ready-made, która polega na tym, że już bierzesz obiekt, który istnieje i tworzysz z niego bardziej obiekt muzealny, ale nie tworzysz go y, jak Nara Smith from scratch. <laughs>
<laughs> Bardzo mi się po, po prostu Nara Smith jest antydadaistką. <laughs>
Tak!
No i ogólnie to jest pisuar. I ten pisuar ma na sobie napis. Tam inskrypcja R. Mutt tysiąc dziewięćset siedemnaście. I case jest taki, że uznaje się, że to jest praca Duchampa. I okazuje się, że może właśnie nie.
Naprawdę?
Znalazłam artykuł, który mówi, że jakby jest bardzo dużo przesłanek z wielu różnych źródeł, które wskazuje na to, że niemiecka artystka i poetka Elsa, Elsa von Freytag-Loringhoven była osobą, która tak naprawdę to napisała.
Oczywiście, że kobieta.
I ogólnie to jest o tyle śmieszne, że pomimo tych wielu przesłanek, wielu źródeł i tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że to ona to zrobiła, środowisko naukowe, yy, naukowo artysty, <laughs> autystyczne,
Autysta, no to jest dobre określenie. <laughs>
wspólnie stwierdziło, żeby gaslightować świat, że nie, bo byłoby za dużo zamieszania z tym, że musieliby to odwracać w muzeach, we wszystkich książkach, katalogach i tak dalej.
A fakt, naprawdę, w sensie tyle jest o tym Duchampie w wszystkich książkach w sumie.
Plus, tak, plus jakby to by było, miało też spore konsekwencje finansowe. Więc oni są like, mm, nie widzę tego, nie widzę.
No, y, chciałabym powiedzieć wszystkie osoby, które myślą, że nie żyjemy w patriarchacie. <laughs> That's the point. <laughs>
No i tak, taka sytuacja.
Boże, ale to jest całkiem przy... Ale nie dziwi mnie, że to była kobieta i że jakby to jest najbardziej po prostu stereotypowa rzecz, jaka może się wydarzyć a propos pracy czyjejś.
No ale tak samo, no dosłownie, nie wiem, czy widzieliście raczej tak, film, y, jak on się nazywał? To jest chyba Tima Burtona, że laska maluje postaci z dużymi oczami.
Duże oczy to się po prostu nazywa.
Po prostu, okej. No to jest dosłownie duże oczy historia. No, prawie. <laughs>
<laughs> Nie wiem, w sensie... Ale wiesz, że w tamtym roku dosłownie chyba jakoś dokładnie w tym samym okresie nam się pojawiła pierwsza koleżanka.
Tak.
No cóż, no dobrze, przynajmniej nie jest gorąco.
No w sensie, bo w zimie nie ma much za bardzo.
<laughs> Są to fakty. Trzecia rzecz, dobra, jak jesteśmy już bardziej w tych takich nurtach y, dwudziestowiecznych, y, to ja bym chciała chwilę porozmawiać o futuryzmie.
Mhm.
Y, co uważasz ogólnie o futuryzmie?
Jezu, trudne się wylosowało.
Dobrze, no to nie uda- udawajmy, że nie, nie zadałam tego pytania.
Znaczy, nie, mogę się wypowiedzieć. To nie jest tak, że mam jakiś... Właśnie mam dosyć ambiwalentny stosunek po prostu.
Okej, bo ja jestem wielką fanką, jednocześnie nie zgadzając się z nimi w ogóle.
Mhm. Mhm.
Bo tutaj może takie małe wprowadzenie, jeśli chodzi o futuryzm. E, futuryści mieli takie główne swoje za- założenia typu e, nastoletni chłopiec przechodzi swój okres buntu i byli like Jest jebać tradycję, burzymy te muzea, palimy biblioteki, w ogóle sztuka to gówno, samochód jest piękniejszy od Nike z Samotraki. I bardzo się skupiali właśnie na, na takiej pracy i ruchu i no chyba wszystkim, co wam się może kojarzyć początek dwudziestego wieku, mniej więcej tak w sztuce bardzo się skupiali na tym progresie. Co więcej, też bardzo odnajdywali dużo jakiegoś takiego potencjału artystycznego po pierwsze w obrazie, po drugie w muzyce i w ogóle byli bardzo into dźwięk, no na przykład y, ten manifest futurystyczny, który można sobie w ogóle przesłuchać na YouTubie, y, no to faktycznie był napisany do wygłaszania, a nie, że miało być to czytać, bo oni byli jak jebać książki! Y, również. <laughs> W sensie, nie wiem, ja ich kocham jakby, bo ja mam jakieś takie bardzo ukryte pokłady miłości do y, statementów w nauce i sztuce, które są takie głupie. W sensie, że tak, tak kontrowersyjne, że głupie.
Okej, okej.
No bo dla mnie to jest debilne, żeby po prostu, wiesz, cała tradycja do wyrzucenia, bo mamy teraz samochód, co nie? I to jest jakby największe piękno. Yy, ale mimo tego, że uważam, że ogólnie no, no, no głupiutcy, głupiutcy troszeczkę byli, to jednym z, jak ktoś mnie się pyta o to jest, jaki jest mój ulubiony obraz, to zawsze pierwsze, co mam w głowie, to obraz futurystyczny i jest to dynamizm psa na smyczy. Czy ty kojarzysz ten obraz?
Kojarzę, ale sobie go wyszukam.
Dobrze, dobrze.
Okej, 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 to jest to.
W sensie, bo...
Kocham to.
W sensie to jest tak piękny obraz i to, że faktycznie ten ruch jest tutaj taki widoczny, to daje trochę vibe takiej animacji poklatkowej, ale nakładasz na siebie po prostu to?
Tak. Tak, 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 ale jakby... Mm, kocham fakt, że jakby oczywiście, że to jest jamnik.
<laughs> No, no tak, no jak najbardziej.
<laughs> On idzie w tak bardzo jamnikowy sposób. W sensie, bo ten obraz jest sobie tak y, komiczny po prostu w swojej formie.
Jest komiczny jak ich założenia ogólnie.
No.
Um, no, ale jeszcze chciałam powiedzieć a propos tego, bo jak już tutaj weszłam e, w tych futurystów, to, to też jest ciekawe, że futuryści również byli bardzo into film, bo właśnie to była jakaś nowa forma. Ale z ciekawostek film...
Czy futuryści, y, gdyby futuryści żyli w czasach rewolucji francuskiej i usłyszeli let them eat cake, to zjedliby to ciasto, po czym głosiliby manifest ciasto jest nowym chlebem?
No. Myślę, że totalnie by to zrobili.
No.
Totalnie by to zrobili. Mm, ale z takich jeszcze, a propos mojej miłości do mm, takich statementów kontrowersyjnych, to na przykład teorii... Jestem wielką fanką y, historii myśli filmowej, bo mam takie zajęcia. I nie...
I Kanyego Westa.
<laughs> Czemu?
No jego odważne statementy, tak?
<laughs> Boże, faktycznie.
Nie połączyłam tych dwóch. Nie, to ja zamilknę może na wieki. No ale w każdym razie był taki typ, jak André Bazin. I on mm, miał taką teorię a propos tego, żeby dzielić twórców filmowych na tych, którzy wierzą w rzeczywistość i w obraz. I o ile to jest bardzo zasadne z jego strony, bo jakby dalej używa się tego podziału, że właśnie są ludzie, którzy tworzą światy i są ludzie, którzy bardziej idą w stronę tej takiej mm, rejestry, że film jest rejestracją czegoś.
Mhm.
E, to jednocześnie on, bo on był właśnie po tej stronie rzeczywistości i po prostu nienawidził wszystkiego, co jest po stronie obrazu. W sensie moim ulubionym jego statementem jest to, że montaż to jest głównie gówno. Jakby każda technika montażu, która nie jest jakaś taka, wiesz,
On by kochał moje filmy z podstawówki, które nagrywałam na telefonie na takiej zasadzie, że wiecie, jak pojawiła się, nie pamiętam, czy ja miałam chyba jakiegoś Samsunga, pojawiła się opcja zapauzowania nagrywania.
jebać.
No bo ja nie, nie miałam nic do montowania, więc mój film polegał na tym, to była w ogóle wielka improwizacja, ja robiłam improwizację, wszystkich moich tam y, znajomych i tak dalej ustawiałam jako aktorów, mówiłam im, co mają robić zaraz, ty powiesz to i zrobisz to w taki i taki sposób. No i potem podchodziłam z telefonem i najważniejsze jest to, że oni mieli tylko jednego take'a, bo nie można było cofnąć tego w żaden sposób, ani potem tego edytować, wycinać.
Mhm. No tak.
Więc mówiłam im dokładnie, robili próbę, następnie podchodziłam z tym telefonem i pauza. I cały montaż polegał na tym, że pauzowałam.
Okej, ale to taki live, ale to podoba mi się, bo to trochę nawet takie, wiesz, performance z tego można by było zrobić.
No, jakby to zrobić bardziej świadomie teraz, to jest dobry pomysł.
To, to jest bardzo takie... <laughs> Nie ma za co.
<laughs> Dzięki, Ala. Okej, trochę to źle zinterpretowałam, no ale dobra. Ogólnie o tym, jak Goya namieszał. Goya ma tam swoje różne cykle malarskie, to możecie wiedzieć bądź nie, ale ma też taki dyptyk. W sensie po prostu dwa obrazy, które są...
Będziemy mówić o Mai?
Będziemy mówić o Mai.
O, cudownie. Bardzo lubię tą historię. <laughs>
Jest to Maja naga i Maja ubrana. No i jest to ta sama Maja, tylko na jednym obrazie ma ciuszki, na drugim ich nie ma.
Kojarzycie mm, takie zabawki, co było, że macie lalkę taką z tektury i też tekturowe ubranka i się nakleja, znaczy nakłada, to, to, to dosłownie on to zrobił.
Tak. Mhm. I tak trochę dla kontekstu, w czasach, kiedy tworzył Goya, akty kobiece były akceptowane bardziej w momencie, kiedy były boginie.
Boginia.
Inaczej, no to raczej tak średnio tam w Hiszpanii się zgadzali na takie rzeczy.
No szok, to była po prostu panika moralna i dramat.
Tak, i właśnie mm, byłego premiera, on się nazywał Manuel de Godoya, żeby było śmieszniej, że prawie jak Goya, mm, został aresztowany, czy jakiś case, że ogólnie musieli mu przeszukać chałupkę. I przeszukali mu domek. Mm. <laughs> Chałupka, domek, po krakowsku zaczynam mówić.
Chałupkę, nie, podoba. <laughs> No i bardzo dobrze.
Bułeczka, pieniążki, coś tam.
A ja się skupiłam na twoim pierścionku, że mi się bardzo podoba.
Dziękuję. I przeszukali mu dom i znaleźli dwa obrazy.
I drama nie skończyła się w tym momencie, że y, była to naga kobieta.
No to jest już forma pornografii tutaj w tamtym czasie. Nie wiem, czy nie będę musiała tego wypikać. <laughs>
<laughs> Ale oprócz tego, że była to naga kobieta, dziwnie przypominała cesarzową. <laughs> No i, i zaczęły się spekulacje. No, po pierwsze, obraz nie przedstawia bogini, bo tam Goya się chyba na początku tłumaczył, że to, to Wenus miała być. <laughs>
Kiedy nic nie wskazuje tam na to, że mogłaby to być Wenus.
Tak. No i właśnie jeszcze...
On, on wtedy zaczął się tłumaczyć, jak Marcin Dubiel za każdym razem, kiedy coś mu się wytknie.
Tak! Tak! Że to nie cesarzowa, księżna. Y, księżna miała też dosyć specyficzny styl ubioru y, i były to, żeby tutaj ładnie powiedzieć, ogólnie taki trady- tradycyjny strój hiszpański, teraz tradycyjny, no bo wtedy to był taki dosyć y, nie awangardowy, ale taki spaz...
Ekscentryczny.
tak. Y, I to była tak zwana moda Majas i ona nie była po prostu mm, odpowiednia dla księżnej, tak mi się wydaje. No i stąd też nazwa Maja Naga, Maja Ubrana. No i zaczęły się spekulacje na temat y, tutaj romansu y, i tak dalej. I, i w ogóle tam y, śmieszne jazdy były. Ale w ogóle tam jest jeszcze mm, pod jej stopami napis y, tylko Goya, jakby solo Goya. Y, na zasadzie tak y, tylko ty, tylko mój i tak dalej, więc y, no, wywołało to sporą aferę.
Mhm.
Zwłaszcza, że takie spekulacje odnośnie ich romansu były już wcześniej.
Tak, tak, tak. To Goya w, Goya w ogóle miał strasznie śmieszne życie. Znaczy śmieszne, tragiczne już pod koniec tak naprawdę, ale ciekawą postacią jest, to tak powiem.
Tragiczne, ale y, dobry content. O tak, to jest dobre stwierdzenie.
No i co? No i tą aferą chyba za- zamkniemy dzisiejszy przegląd po prostu ciekawostek, które mamy i wiemy, albo też nie wiemy. Dobrze. E, przypominamy o tym, że ten odcinek jest taki króciutki ze względu na to, że normalnie dostają mm, odcinek specjalny nasi patroni i zapraszamy na naszego Patronite'a, gdzie można dostać dodatkowy content. E, w tym miesiącu, tak jak była Maja goła i Maja ubrana, tak będą neuroprzyprawy przebrane. <laughs> Do wszystkich osób, które trafiły tutaj przypadkiem, cześć, jesteśmy Neuroprzyprawy, na co dzień prowadzimy podcast komediowy, a to była nasza krótka forma związana właśnie ze sztuką, także zachęcamy Was do tego, żeby sprawdzić nasze podcasty i klasycznie dziękujemy naszej patronce imiennej Julii Borowskiej i życzymy Ci Twojego własnego pomnika konnego albo z jakimkolwiek innym zwierzęciem, jeśli lubisz albo masz.